Witam, witam, drogie strzelce. No, jestem na wyjeździe, dlatego też i a, mój wystrój jest trochę inny. Musiałam się a, w jakiś sposób pozbierać, ale kupiłam ładny obrus ze słonecznikami. No i jest już w tym wypadku październik i zapraszam wszystkich do oglądnięcia. Chcę Wam również podziękować za to, że jesteście ze mną, że mnie subskrybujecie, że piszecie do mnie komentarze i jestem Wam za to bardzo, ale to bardzo wdzięczna. Także, moi drodzy, jeżeli chcecie mieć z kolei przeze mnie postawione karty prywatnie, to proszę wejść na moją stronę. Pod każdym moim wideo jest moja strona internetowa i wejść w pierwszym rzędzie zapłacić. Jak otrzymam zapłatę, to wówczas się z Wami skontaktuję i ustalimy co i jak. No, proszę mnie też polubić z paluszkiem do góry. O, muszę tutaj sprawdzić. W każdym bądź razie dziękuję Wam ślicznie i przypominam, że są też, jest i nów, i pełnia księżyca, więc piszcie intencje i zawsze po prostu sprawdzajcie to na kalendarzach. No i to by było tyle, więc mo- możemy zaczynać, drogie strzelce. To jest rozłożenie na październik. No i październik zaczyna się też od dziesiątki, od dziesiątki kijów. Najwyraźniej macie dużo na swoich barkach, także nawet nie widzicie przed sobą drogi, a wystarczy tylko rozłożyć to na kilka etapów. Wziąć te pięć kijów w jedną rękę i w drugą i wtedy zobaczycie przynajmniej drogę przed sobą, ok? To jest bardzo dla Was uciążliwe i dlatego warto by było po prostu to rozłożyć. Nic w życiu nie dzieje się bez powodu czy przyczyny, czyli zawsze wyciągajcie z tego jakieś pozytywne wnioski. Nawet jeżeli kontrast, czyli jakieś negatywne sytuacje czy aspekty wystąpią w naszym życiu, to trzeba wiedzieć, że to jest po to, abyśmy wyciągnęli z tego pozytywne wnioski albo pobrali lekcje i nie powtarzali tego samego. Moi dro- moje drogie strzelce, no królowa pentakli, czyli królowa monet.
To jest osoba, która się praktycznie od tych waszych problemów odwraca. To może być byk, panna, koziorożec. No ale jak zwykle przypominam wam, że nie wszystkie strzelce będą przechodzić to samo. Oglądajcie też i swój znak w księżycu, jeżeli znacie. No i ascendent. No i w słońcu, bo wówczas możecie po prostu coś do siebie dobrać. Także to jest osoba, która praktycznie odwraca się od tych waszych problemów. Byk, byk, panna, koziorożec, albo ktoś, kto ma właśnie te znaki na swoim wykresie urodzeniowym. To jest osoba po trzydziestym piątym roku życia i wzwyż, już dojrzała osoba. Praktycznie jest osobą też bardzo pomocną, ale najwyraźniej przerosło ją już coś i oczekuje tej sprawiedliwości, bo jest to karta dużych arkan. Sprawiedliwość, czyli sprawiedliwości w tym wypadku stanie się u was zadość. I miejmy nadzieję, że już wyszliście z tego e, maransu, który mieliście w zeszłym miesiącu, bo to z tego co pamiętam nie było zbyt miłe. I w końcu a, tej sprawiedliwości stanie się zadość. Jeżeli chcecie z kolei y, zmienić pracę, czy też szukacie pracy, to ta osoba, byk, panna, koziorożec, może, może wam po prostu pomóc. To może być też i, nie wiem, lekarz, tak mi intuicja podpowiada, lekarz, sędzia, adwokat, albo ktoś, kto po prostu a, umie doradzić i poradzić wam w życiu, ok? To może być ktoś nawet i z waszego bliskiego otoczenia, ktoś, kto, kogo już znacie, ale z drugiej strony to po prostu czeka na tą sprawiedliwość, ok? Czyli sprawiedliwości stanie się u was zadość. To jest jakiś aspekt czy sytuacja w waszym życiu, gdzie pozytywnie się to wszystko skończy, ponieważ macie na końcu a, wisielca, ale odwrotnie, więc to jest też karta dużych arkan i sugeruję wam tutaj, że powinniście oczyścić po prostu swoje środowisko z ludzi negatywnych i negatywnych sytuacji czy aspektów, bo macie dookoła. Zapamiętajcie, że my kreujemy swój świat i swoje życie i to, co nas spotyka, po prostu jest odzwierciedleniem <clears throat> was, ok? Muszę poprawić chyba, bo coś...
Ojoj. Bardzo mi to źle wyszło. Coś jakoś zamazane. No bardzo Was za to przepraszam. No teraz jest ciut lepiej. W każdym bądź razie a, cały czas Wam powtarzam. Medytujcie, a chodźcie na spacery, róbcie to, co po prostu Was może uspokoić, aby nie żyć rzeczywistością, bo rzeczywistość może Was po prostu przytłaczać i tego jest za dużo. A przede wszystkim, tak jak mówię, oczyśćcie swoje środowisko z osób i aspektów negatywnych, bo macie a, je w swoim środowisku, ok? No to się równie dobrze może i tyczyć też kogoś z waszego bliskiego otoczenia, ale z drugiej strony mówię, że są to ogólnikowe rozłożenia, więc proszę mi nie pisać, że ciągle to czy tamto. No jest, tak jest i to się nie musi was tyczyć. Może, ale nie musi, ok? Bo prywatne rozłożenia kart tyczą się tylko i wyłącznie danej osoby. No i mamy karty anielskie. Aha, na końcu mamy, pod spodem mamy szóstkę monet. Także dążycie do tego, aby zaistniała równowaga i będziecie się po prostu dzielić swoimi dobrami z innymi. Ale uważajcie, bo jak będziecie dzielić, to dzielcie równo. Albo nie dzielcie wcale, albo dzielcie po prostu równo, bo jak widzicie, szóstka monet, ten a, mężczyzna trzyma tutaj wagę, czyli równowaga musi nastąpić. No, ale widzę, że po prostu ca-, ta cała sytuacja, w jakiej obecnie jesteście, e, sprawiedliwości stanie się zadość, ok? Ale oczyście, oczyście swoje środowisko um, z jakichś niepotrzebnych, negatywnych ludzi, aspektów czy sytuacji. Bo pchacie, pchacie to na siłę i nawet nie widzicie drogi przed sobą. A warto o to, o dobre samopoczucie zawsze zadbać, ok? Także tu macie nawet aniołka, który mówi purification, czyli oczyszczanie. To jest white tara, czyli biała tara. A oczyścić, oczyścić się z negatywnych, z negatywnych emocji, myśli i środowiska. Zadbajcie o to, bo to jest odzwierciedleniem tego, jakie macie po prostu życie, ok? Jeżeli jesteście negatywni, negatywnie do świata nastawieni, to i to będzie wracać do Was i takie środowisko do siebie będziecie też przyciągać. Także warto nad sobą po prostu popracować. I jak zwykle powtarzam, bez wdzięczności nie ma radości. No, drugą, drugim aniołkiem jest miej zaufanie. Kroczenie naprzód niekoniecznie wymaga wiary w siebie, wystarczy wiara w Boga. Jeśli wiesz, że działa On poprzez ciebie i bezustannie cię wspiera. Jeśli zawahasz się, zwróć się do nas, a my dodamy ci odwagi i wiary. Proszę bardzo, piękna karta. Miej zaufanie. No i ostatnia to jest sprawa przyciągania. Nie ma nic ważniejszego niż moje dobre samopoczucie. Od tego się zaczyna nasze życie. Jeżeli my, nasze emocje są pozytywne, optymistycznie jesteśmy nastawieni do życia. Ja wiem, że to jest ciężko, zdaję sobie z tego sprawę, ale pozytywne myśli przynoszą pozytywne rezultaty. Także to by było tyle, moje drogie strzelce, i życzę Wam wspaniałego października, bo później już jest listopad. I niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.